Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy oglądasz ten film i nieważne kiedy do Ciebie trafił, tutaj jest wiadomość dla Panny w Słońcu, Księżycu i Ascendencie. Najpierw sprawdzę, jaka energia Cię prowadzi, co będzie najważniejsze w tym czasie, a później w drugiej części czytania za pomocą kart i charmsów zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, co może się wydarzyć. Będą też słowa mocy, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj jednak, że to jest czytanie kolektywne dla wielu osób, także bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Dobrze, proszę o wskazówki dla Panny, jaka energia prowadzi Cię przez następne 7 dni i ta karta tutaj z tyłu wyraźnie chciała się pojawić w Twoim czytaniu. Zobaczmy, co to jest. Wow! Ogród Gai. Widzisz owoce swojej pracy, jesteś połączona z energią obfitości. To, nad czym pracowałeś, pracowałaś od dłuższego czasu, dla wielu z Was na przykład od wiosny, teraz widzisz owoce swojej pracy. Teraz na przykład zainwestowane pieniądze przynoszą duży zwrot. Zainwestowana energia, manifestacje. Ty już wiesz, nad czym pracujesz i to przychodzi do Ciebie przez te 7 dni. Jeśli nie jeszcze przez te 7 dni, to tu mamy 18, czyli 9. To znaczy, że w te dni jeszcze dokańczasz pewne sprawy, które blokowały przyjście manifestacji, albo za 9 dni od tego tygodnia coś przyjdzie, ewentualnie do 9 tygodni, ale teraz już w Twojej energii jest ta energia manifestacji. Więc naprawdę piękne energie. Zobaczmy jeszcze, co chcą Ci przekazać aniołowie na temat tych 7 dni od momentu, kiedy to oglądasz. Co tutaj jeszcze będzie najważniejsze na ten czas. O, jest. 51, 51. Optymizm. Im więcej czujesz wdzięczności, im bardziej ją praktykujesz, im bardziej skupiasz się na pozytywach w Twoim życiu, tym szybciej coś się dla Ciebie zamanifestuje. Jeśli masz tendencję do negatywnych myśli, snucia negatywnych scenariuszy albo narzekania na to, co Cię w życiu blokuje i się nie udaje, to szybciutko trzeba nad tym podpracować, bo to jest właśnie to, co Cię blokuje. Mocno tu czuję energię narzekania, skupiania się na tym, co nie idzie. To jest w świecie energetycznym podstawa Twoich niepowodzeń, podstawa blokad przed tym, żeby zbierać owoce swojej pracy. Więc jeśli jeszcze masz z tym problem, tak?
To warto nad tym popracować, a w pracowaniu nad tym, żeby Twoje myśli Cię wspierały, mogę pomóc. Powiem coś o tym więcej na końcu tego czytania. Dobrze, to za chwilkę w drugiej części czytania zobaczę, co idzie w Twoją stronę, co może się wydarzyć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie, warto śledzić kartę posty na moim kanale oraz moje social media. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie maila, mój adres mailowy jest w opisie. I pamiętaj, ja pierwsza do Ciebie nie napiszę, w żadnym komentarzu nie podam numeru telefonu na WhatsApp, żeby wysyłać mi pieniądze. Jeśli ktoś w ten sposób Cię nagabuje, to jest to oszust. Uwaga. Dobrze, to teraz co idzie w Twoją stronę, co tutaj dla panny <laughs> na następne 5 dni. Na pewno ważne będą sprawy finansowe. To za chwilkę. O. Na pewno będziesz mocno zwracać uwagę na sprawy finansowe. Im bardziej pozytywnie myślisz o finansach, tym więcej obfitości dla siebie kreujesz. Możesz zapytać, ale mam tyle rachunków do zapłacenia, jak mogę być pozytywny? Jeśli na każdy rachunek patrzysz jak na przeszkodę, coś okropnego, to będą się piętrzyć i będą w taki sposób się manifestować dla Ciebie. Jeśli patrząc na rachunek mówisz, dziękuję za to, że mam pieniądze, żeby zapłacić za internet, dzięki temu mam to, to i tamto. Wtedy to wszystko się zmieni, zaczniesz mieć więcej pieniędzy nawet na te rachunki. Warto w ten sposób pozytywnie myśleć o pieniądzach i rachunkach. Co dalej? Nadchodzi do Twojego życia okres obfitości, to też nam już ta karta sygnalizuje. Jedyne, co może Cię przed nią zablokować, to negatywne myślenie właśnie o tych tematach. Wszechświat zaopiekuje się Tobą nawet w najtrudniejszym czasie. Nie obawiaj się, jeśli jeszcze teraz nie widzisz tych pieniędzy, to one idą. I tak jak mówię, jedyne, co może Cię zablokować, to Twoje czarne myśli. Uwaga na nie.
Jest karta zwycięstwa. Coś się uda, coś, co się nie udawało do tej pory. Gdzieś w życiu czujesz się przegrany, przegrana. To się kończy w tym tygodniu. Jeśli nie w tym, to ta dziewiątka, o której mówiłam, tak? Ale pamiętaj, im bardziej myślisz negatywnie, tym bardziej się to wszystko przedłuża. Im bardziej kultywujesz wdzięczność, praktykujesz ją, tym więcej tych dobrych rzeczy dla Ciebie się manifestuje. Tutaj też się pokazuje jakaś osoba o dobrej energii, która Ci pomoże. To może być mężczyzna, ewentualnie kobieta, ale to jest ktoś, kto pomaga Ci w działaniu, bo mamy energię mężczyzny. No, pokazuje się, że w Twoim umyśle są jeszcze strach, obawy. Boisz się, że powtórzą się stresujące sytuacje. Jeśli będziesz o tym myśleć, to będą się powtarzały. No i tutaj mocna wiadomość o tym, że Wszechświat zawsze Cię wspiera, karta psa, i Wszechświat zawsze mówi Ci tak. Jeśli mówisz, jestem zwycięzcą, wszystko się uda, Wszechświat powie Ci tak i udowodni Ci Twoje przekonanie. Jeśli głęboko w sobie czujesz strach, niepewność, to dowody na to, że jest się czego bać, też przyniesie Ci Wszechświat. Także warto naprawdę skupić się na tym, żeby popracować nad swoim wnętrzem, nad swoimi myślami, żeby potrafić skupiać się na tym pozytywnym, bo to nie o to chodzi, żeby udawać, że negatywnego nie ma, jest tylko pozytywnie. Nie. Tylko chodzi o to, żeby nie dawać się wciągać w tą czarną spiralę myśli. O to tu chodzi. Możesz napotkać jakąś agresywną, upartą osobę, z którą będą jakieś wyzwania, ale się uda to przetrzymać. To może być ktoś spod znaku barana albo innego znaku ognia, lew, strzelec. Ten ktoś ma ciemną energię. Ciemną energię w działaniu. Może cię wykorzystuje, może blokuje ci przepływ właśnie w życiu. Trzeba się tej osobie postawić. Tak czuję. Jest tutaj karta, która mówi o uduchowionej miłości, więc dla tych, którzy pragną miłości, chcą ją zamanifestować, to taka osoba może się pojawić. Ta karta też mówi o tym, że żeby pokonać te trudne, depresyjne, lękowe energie, to warto kultywować miłość do siebie, dbać o siebie, stawiać granice. To przyniesie zmiany na lepsze. Jesteś, panno, w głębokim procesie transformacji. O tym też mówi karta motyla. I ta transformacja ma Ci przynieść wielkie szczęście. Ma Ci pomóc wyjść z energii, w której nie możesz podjąć decyzji, czujesz, że ktoś steruje Twoim życiem, że nie masz na to wpływu.
No i właśnie, tego typu myślenie przynosi te wszystkie frustrujące lekcje, bo tak jak od początku czytania mówię, wszechświat zawsze mówi Ci tak. Jeśli mówisz, że nie masz wpływu na swoje życie, że tobą miotają jakieś siły, no to jest to nieprawda i wszechświat będzie Ci próbował to unaocznić, chociaż z drugiej strony zawsze mówi Ci tak, tak? Więc jeżeli Twoje głębokie przekonanie jest takie, że życie jest okropne, że nic się nie udaje, no to tutaj wszechświat też będzie mówił Ci tak. Weź sprawy w swoje ręce, weź ster swojego życia w swoje ręce, już naprawdę czas na to, bo masz więcej mocy niż ci się wydaje. I nie pozwól sobie też wmówić, że jest inaczej, bo ktoś bardzo korzysta na tym, że ty uważasz, że nie masz wpływu na swoje życie. Dobrze, teraz jeszcze tutaj charmsy uzupełnią to czytanie, a na końcu jeszcze słowa mocy. Pieniądze idą w Twoją stronę, dwie monety, one chcą przyjść, tak? Tylko czarne myślenie jest potrzebne do zmiany, do transformacji. Znowu mocno jest ta wiadomość. Uzdrowienie emocjonalne, jesteś w trakcie takiego procesu. Możliwe, że coś z przeszłości sprawiło, że teraz nie wierzysz w to, że cokolwiek może się udać. Czas ponownie uwierzyć, bo coś pięknego chce rozkwitnąć w Twoim życiu finansowym, uczuciowym, ale jest zablokowane, chociaż tutaj wiele osób może się zakochać po trudnym okresie w miłości. Jest taka możliwość. Warto też się zastanowić, gdzie wkładasz dużo energii, a z powrotem nie dostajesz nic. Takie sprawy, sytuacje trzeba uciąć, odciąć się od nich jak najszybciej to jest możliwe. Literka to runa Gebo X, czyli tej energii miłości jest dużo. Jeśli w pozytywny sposób otworzysz swoje serce na miłość, to ona może się dla Ciebie pojawić. I tutaj znaki zodiaku to są jakieś ważne osoby w Twoim życiu, z którymi będziesz mieć dużo do czynienia przez te 7 dni. Jest to waga, bliźnięta i skorpion. To może być nowa miłość, obecna, ktoś tutaj z tych osób, które się pojawiły. To już dostosuj do swojej osobistej sytuacji. Dobrze, i Twoje słowa mocy na następne 7 dni, potężne afirmacje, wskazówki od Wszechświata. Warto powtarzać te słowa, by połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. O, jest.
Nigdy nie jestem sama. Zawsze są ze mną aniołowie, niebiańska armia kochającego Stwórcy. Pamiętaj, zawsze możesz poprosić swoich aniołów, swoje duchy wspierające, wszechświat, wyższe ja, w cokolwiek wierzysz, bo to jest wszystko ta jedna energia miłości. Zawsze możesz poprosić tę energię o pomoc, o wskazówki, zwłaszcza w czasie, kiedy ogarniają cię czarne myśli, trudne emocje, nad którymi nie możesz zapanować. Najlepszym lekarstwem na czarne myśli i trudne emocje jest przekierowanie Twojej uwagi na wdzięczność, na to, co piękne i pozytywne w Twoim życiu, bo jak skupiasz na tym uwagę, to wtedy może się dla Ciebie mnożyć. Jeśli chcesz zacząć być w energii wdzięczności na co dzień, to zapraszam Cię na moją medytację wdzięczności. To tylko 10 minut dziennie, a zobaczysz, jaką magię potrafi zdziałać, jeśli robisz to regularnie. Zapraszam na tę medytację, ona za chwilkę będzie na ekranie i obok niej też będzie czytanie dla Panny na lata 2024-2038. Żeby przejść do czytania lub medytacji, kliknij w odpowiednią miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.